Ja w tej chwili mam dwa takie case'y, które prowadzę, gdzie w jednym bardzo duża firma już ma przygotowane 3 scenariusze bardzo, bardzo dużej automatyki w centrum logistycznym i są one przygotowane, są one policzone, natomiast i tak wynajmuję usługę zewnętrzną, żeby to skonsultować, żeby mieć jeszcze głos z zewnątrz, który będzie potwierdzał, wykluczał albo dawał jakiś taki rzut oka z boku. To jest jeden temat i drugi temat to jest wykorzystanie automatyki magazynowej, czyli taka ocena post implementacji i tego, co jeszcze można z takiej maszyny wyciągnąć, co nie zostało zrobione na etapie, kiedy ta maszyna stawała. No to jest już temat w innej firmie. Także zobaczcie, że firmy inwestują nawet w konsultantów zewnętrznych, nawet kiedy pracuję nad tym, bo w tym pierwszym case'ie kilkanaście osób nad tym pracuje. I to nie przypadkowych ludzi i niekoniecznie tylko z Polski. I przygotowywują jakby pewną koncepcję, którą i tak później chcą z kimś zderzyć. Więc jeżeli masz takie wyzwanie, macie takie wyzwania, to śmiało kontaktujcie się ze mną. Ja cały czas działam operacyjnie, więc jestem w stanie w takim przypadku pomóc. Dziękuję bardzo za subskrypcję, za lajki. Lajków mało, ale wiadomo, nikogo tutaj nie będę zmuszał, chociaż bardzo mi jest przyjemnie, jak dostaję czy telefony, czy komentarze, ktoś do mnie pisze w wiadomościach prywatnych, że ogląda, że słucha, że fajnie.